Witam na kanale MoniMotki. Zrób ze mną dzisiaj magiczne kółeczko. Bierzemy włóczkę, owijamy przez dwa palce, palec wskazujący i środkowy. Tu możemy sobie kciukiem przytrzymać, żeby nam końcówka nie uciekała. Owijamy od, przez dwa paluszki, żeby powstał nam taki X. Gdy już nam powstanie ten X, bierzemy szydełko, wkładamy pod tą pierwszą niteczkę, a tą łapiemy i przyciągamy pod spodem. Mamy pętelkę. Najlepiej od razu zrobić oczko łańcuszka, żeby pętelka nie uciekła. Wtedy jak zrobimy oczko łańcuszka, możemy wyciągnąć paluszki z pętelki naszej magicznej i ścisnąć sobie ją. To jest nasze magiczne kółeczko. Teraz zrobimy sobie w naszym magicznym kółeczku kilka półsłupków. Bierzemy szydełko. Cały czas mamy na nim oczywiście pętelkę pierwszą. Wkładamy do środka kółeczka, ciągniemy za tą niteczkę, wyciągamy i robimy półsłupek pierwszy. I tak powtarzamy, ile półsłupków chcemy otrzymać. I znowu przez kółeczko niteczkę łapiemy, przeciągamy i robimy półsłupek. Mamy już dwa w naszym magicznym kółeczku i znowu trzeci. Wkładamy do kółka, ciągniemy za niteczkę i robimy półsłupek. I znowu szydełko do środka kółeczka, łapiemy za niteczkę, wyciągamy i robimy półsłupek. Tak zrobiliśmy cztery półsłupki w naszym magicznym kole. No i żeby móc dalej pracować, musimy nasze magiczne koło zaciągnąć. Dosyć porządnie trzeba pociągnąć. Znaleźć nasze pierwsze oczko z czterech, czyli tutaj. Wbić się w nie. Po dwie pętelki. <coughs> Łapiemy za włóczkę i robimy oczko ścisłe. I tak oto powstało nam malutkie, magiczne kółeczko, które możemy powiększać, robić na przykład maskotki.